Słuchajcie, gdybyście zapytali Greka, a on by nie udawał Greka, słuchajcie, co to znaczy fizis, to on by odpowiedział przyroda. Czyli przyroda to jest po grecku, fizis to jest po grecku co? Przyroda. Jest to drugi już z kolei Zielonogórski Festyn Fizyczny, gdzie naszym celem jest pokazanie piękna fizyki. Pokazanie eksperymentów, zachęcenie do eksperymentowania i w ogóle zachęcenie do poznawania fizyki, to w różnej formie. Tutaj były prezentowane wiele różnych ćwiczeń z różnych działów fizyki, jak hydrostatyka, elektryczność, dynamika. Także każdy, który tu przybył, mógł dotknąć fizyki, mógł się przekonać, jaka ona jest ciekawa i naszym celem było zachęcenie, przekonanie, że po prostu trudna czasami fizyka potrafi być łatwa, ciekawa i przyjemna. Dzieci prosiły o kolejne eksperymenty, zostawały po już skończonych eksperymentach, dowiadywały się, jak były skonstruowane poszczególne ćwiczenia, jak dalej mają w domu robić je. Także z wielką euforią, z wielkim entuzjazmem i widziałem po prostu takie błyski w oczach tych dzieci, że po prostu było dla nich coś to pięknego. Bardzo teraz widzę, że festyn wywołał wielki oddźwięk wśród dzieci i młodzieży. Bardzo dużo zgłosiło tutaj chęć swojego przyjścia ponad 400 osób. Tu gdzieś, jeżeli już mówimy o tysiącach, gdzieś pół tysiąca osób, to już jest impreza masowa. Także widać, że fizyka jest ciekawa i poprzez takie właśnie festyny zachęcamy do zgłębiania, do poznawania, do szukania właśnie swojej drogi w życiu, jakim jest właśnie tutaj ten ciekawy bardzo przedmiot fizyka. Potrzebujemy inżynierów, potrzebujemy techników, potrzebujemy ludzi właśnie związanych z nowymi technologiami i tutaj po prostu to jest wspaniały przyczynek, wspaniały stopień, żeby po prostu tą fizykę zacząć poznawać, zacząć się więcej o niej dowiadywać i po prostu lepiej się uczyć.